Siema z rana. Dzisiaj wyjątkowo późno, bo szósta. Wstaliśmy 6:25. Ha! Bo mamy do 7:15 mamy czas na śniadanie. 7:15 wyjeżdżamy, lecimy na plantację herbaty najpierw. O! Taki mamy widok, bo wczoraj wam pokazywałam, ale w nocy. Teraz wam pokażę. Widzicie? Taki widok mamy, ptaszki ćwierkają. Rano probiotyki, leki na opuchliznę, także pamiętajcie, słuchajcie, że trzeba się zaopatrzyć naprawdę we wszystkie leki w razie czego, a jak nie, to tu są bardzo dobrze zaopatrzone, słuchajcie, sklepy spożywcze 7-Eleven albo jeszcze apteki.
No okej.
I można się dogadać pokazując, albo telefonem, tłumaczem, nie? Także ja już dzisiaj sobie nogi posmarowałam. Oczywiście biorę długie spodnie, bo mamy też świątynię na zmianę, ale jadę w krótkich. O. I już 50 kremem się posmarowałam, bo już w krótkich spodniach zaczynamy chodzić. Także, i słuchajcie, probiotyki polecam u nas, tutaj są takie. W każdym sklepie kupicie, na każdej stacji benzynowej. Rewelacja, naprawdę.
A dlaczego?
Codziennie trzeba pić wodę i te probiotyki. Co, Łukaszek?
Mówię, dlaczego te barierki są takie niskie? Bo przecież oni są niscy.
No. I jeszcze jedna rzecz. Ja jeszcze biorę leki, też tu w aptece kupiłam. O, proszę. Na opuchliznę. Także
Przetańczyć
biorę lek i taką maścią się smaruję codziennie na noc. Też to pomaga. Kupioną w aptece. Lecimy na śniadanko. Zabieramy was. Plantacja herbaty.
I zraszacze, proszę bardzo. Tutaj krzaczki nawet niższe są, bo to są te jeszcze nieużywane.
No ładnie na tej plantacji.
Te dopiero będą.
Jak żywopłotki małe u nas. Jesteśmy. Pięknie jest. Wszystko to herbata. A tam będziemy mieć degustację. Ale herbaty do picia. Chodzimy się napić herbatki.
Sklep z herbatami. Weźmiesz mi kotek herbatkę?
Wezmę. Zieloną herbatę w niebieskim kubeczku.
Tak.
O, może by tak do zdjęcia wziąć, że to tak?
Łukaszek, weź sobie.
Herbata zielona.
Napiłam się tej herbaty, ale mi to nie smakuje, bo to jest zielona herbata. Ja nie lubię zielonej. 3 rodzaje zielonej herbaty. I nie kupujemy, bo nie smakuje nam ta herbata. Także czekamy. Inni robią zakupy. Zobaczcie, jak tu jest. Ale powiem wam, że dzisiaj, jak wstaliśmy, to było 19 stopni tutaj. To naprawdę, jak my codziennie chodzimy w temperaturach 40+, to takie 19 rano, to wyszliśmy i było nam chłodno wszystkim. Do takiego stopnia, że kierowca to w czapce nawet był. Także tak to jest. Taka różnica, jesteśmy na północy, więc tu jest ciut chłodniej. I jedziemy jeszcze... Nie wiem, gdzie jedziemy. Gdzieś jedziemy, ale nie pamiętam gdzie jest. Tyle informacji codziennie. Tu siedzimy.
Gdzie jedziemy po tym?
A, jedziemy na rzekę, będziemy płynąć.
Rej.
Także później się widzimy. Słuchajcie, jesteśmy na granicy. Jest zmiana czasu o pół godziny. Łukaszek, pokaż swój zegarek. Nie, na telefonie. Na telefonie. Pokażemy. Ja mam 9:10, bo specjalnie mam włączony. A nie, ty też już masz 9:00. Jak co zrobiłeś?
Nic nie zrobiłem.
Teraz wam pokażę. No i koniec Tajlandii, na północy. Jesteśmy w najdalej. Jest przejście graniczne z Birmą. Tylko trzeba mieć przepustkę. Tylko lokalsi mogą przechodzić. Z przepustką oczywiście.
Tam jest niebezpiecznie. Są zamieszki, więc dlatego nie będziemy tam jeździć. Nie można. Kiedyś była ta granica otwarta, a teraz już nie. Słuchajcie, o to mi chodziło, że u mnie jest 9:17, bo się czas przestawił o pół godziny, a na analogicznym zegarku mamy którą? Analogowym.
Za 10 dziesiątą.
Analogicznie.
Za 10 dziesiąta.
No, za 10 dziesiąta właśnie. No i to jest ta różnica w czasie. Jesteśmy, teraz przenieśliśmy się w czasie.
A, te pół godziny.
Tak, pół godziny.
To pierwszy raz słyszę, żeby pół godziny było, nie?
No. Zobaczcie, jaki tłok na granicy. I tylko lokarsi mogą przechodzić. A zobaczcie, jaki przepych. Co tu się w ogóle dzieje?
Jak się zgubimy, to wiemy, gdzie się mamy spotkać. Halina, pilnuj.
Tak.
Kuzyno! A po tą górę się pchać. Jak ty mnie pilnuj, no?
Ja to cię słyszę. <laughs> Po głosie idę.
Grażynka, to ty idź, ja zostanę. Nie, no, ja się nie boję.
Zobaczcie, jakie case'y na telefon śmieszne.
It's for iPhone, madam.
iPhone. Yes, yes, iPhone. <laughs> Elektroniki. Wszystkiego tu jest. Kasztany to są chyba pieczone, nie wiem. Ale nie pachniało za dobrze. W ogóle to słuchajcie, trzeba uważać, co się je na mieście, dlatego że to nie jest wszystko na nasz żołądek. No i też nie jest to tak przygotowywane w sterylnych warunkach jak u nas. A my jednak jesteśmy przyzwyczajeni do innych warunków, więc naprawdę trzeba uważać. Dzisiaj już jest trochę zatruć u nas, nawet takich poważnych, że nawet z wymiotami. Nas na szczęście ominęło wymioty, ale no 2 dni rozwolnienie było ostre. A tutaj bardzo łatwo się odwodnić, bo jest temperatura. Dzisiaj mamy mieć 37. Zaczynaliśmy od 19, a skończymy na 37. Także trzeba uważać. Zobaczcie, stoją tutaj na brzegach wiaderka z wodą. I właśnie pani koło nas szliśmy i myła w takim wiaderku szklaneczki, talerzyki. No i w takim wiaderku, który stoi na 40-stopniowym upale. Cały dzień myje się bez przerwy w jednej tej samej wodzie.
No oni mają taką florę bakteryjną, że oni są uodpornieni na te zarazki wszystkie, bo oni wszyscy w zarazkach żyją, nie?
Na nich to nie działa, tak. My to tutaj, no, także naprawdę trzeba uważać, bo można sobie zrobić psikusa. I zamiast spędzić fajnie czas, to się spędza czas w hotelach. Ledwo żywo, ledwo żywo żywi. Nie wiem, gdzie jeszcze idziemy tutaj. Może byśmy przeszli na drugą stronę, bo tutaj to już chyba nic nie ma. Po tamtej stronie jakbyśmy poszli.
No chodź.
Może byśmy poszli do jakiejś kawiarni?
Ale to pójdźmy tam i tam zawrócimy i na powrocie będziemy tamtą stroną szli, tak?
Dobra. No i wszędzie jest, słuchajcie, są zdjęcia króla. I królowej. A dowiedzieliśmy się, że królowa matka, czyli mama króla, w szpitalu leży. W tym szpitalu w Bangkoku chyba, tak? W tym szpitalu w Bangkoku.
A?
A do tej pory te miasta, które odwiedziliśmy, to najbardziej śmierdzący jest Bangkok. Oczywiście chodzi o te alejki takie poboczne, bo na tych głównych pewnie bogatszych nie, ale na tych pobocznych no to zapachy są niemiłe, bo tutaj to nawet nie ma tragedii. Ale tak pokażę wam, jak wygląda kuchnia. Wszystko jest na ogniu żywym. Tak to wygląda. O, i to wszystko stoi. Jajko. Wszystko stoi w takim upale. Musimy przelecieć przez ulicę w jedną stronę, a tu w tą stronę. O, widzicie? Tutaj każdy tak przechodzi. Nie ma w ogóle przejść dla pieszych. Jedna zasada. Trzeba przeżyć. Dobra, idziemy. Dobra, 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 dobra. O, no i przeszliśmy. Dobra, jesteśmy, tam jest granica, jesteśmy po tej stronie, po której będziemy mieć autokar. I idziemy, zobaczymy, może gdzieś usiądziemy, czegoś się napijemy. Zobaczcie, tu są liczniki na prąd. Wszystko jest na dworzu. Widzicie? Na w takiej budce. O, następna budka z licznikami. I tu są budki normalnie na zewnątrz, liczniki na zewnątrz. Czasami się zdarzają, słuchajcie, liczniki na słupach wysokiego napięcia. Tych takich przy tych. To też się zdarzają. Jak się jedzie tak po wsiach, to też tak się zdarza. No, o, tu pani właśnie tu akurat podłogę myje. No ale w takich właśnie miskach się myje naczynia. No, Łukaszek chyba nie ma dosyć tego. Ja dziękuję.
No, dzięki.
No, przestraszył się.
<laughs>
Ja nie wiem, że ty się jeszcze nie boisz. Strachu nie masz? Strachu pieniędzy to ty nigdy nie miałeś.
A tu restauracja?
No.
To tu siadamy?
Tak, tu się czegoś napijemy. Dobra, weszliśmy do jakiejś kawiarni, wzięliśmy sobie koktajl kiwi. Mam nadzieję, że się nie pochorujemy, bo kawiarnia wygląda niby porządnie.
Więc i kosztuje 100 batów, czyli na nasze polskie jakieś 10 zł. To naprawdę są fajne ceny. Tanio jest. Alkohol jest tylko drogi, a tak to jest tanio. No i alkohol nie jest kupowany, nie można kupić wszędzie i nie można kupić zawsze, bo są godziny wyznaczone dla kupowania alkoholu, więc to też trzeba mieć w głowie. Pokażę Wam. Tam na lodówce jest napisane, odkąd można kupić alkohol. Od 11 do 14 i od 17 do 24. Tak w tym kraju można kupić alkohol. Nie można palić na mieście, tylko w wyznaczonych miejscach. Tak samo elektryki tu są uznawane za twarde narkotyki, za to marihuanę możecie kupić na legalu w sklepach. Tu można sobie palić. Co z takich ciekawostek? No 6 godzin do tyłu, czyli jak u nas jest godzina w tej chwili, to wy dopiero wstajecie, wiecie? Albo jeszcze nawet nie wstajecie, bo u nas jest godzina 10, czyli wy, no niektórzy już wstają do roboty. A jeszcze w tym miejscu, tutaj najdalej posunięte miasto na północy, wpiszę wam nazwę tego miasta, zaraz na granicy z Birmą. O pół godziny jeszcze jest różnica czasu, więc już mnie złapało, dlatego wam pokazywałam ten zegarek analogowy, nie analogiczny, pomyliło mi się, analogowy, żebyście zobaczyli różnicę w czasie, bo ja najpierw mi się zmienił ten czas, Łukaszkowi się nie zmienił na telefonie, myślałam, że może wam pokażę na telefonie, ale potem Łukaszka już złapał ten czas, więc wszyscy na telefonach mieliśmy już ten czas, który tutaj obowiązuje, więc tak naprawdę jesteśmy w przeszłości, nie, czy w przyszłości, nie wiem nawet gdzie jesteśmy. Także powiem wam, że Tajlandia jest naprawdę bardzo fajnym, kolorowym krajem. My jesteśmy na tak zwanej wycieczce objazdowej, czyli 9 dni, 10 dni będziemy podróżować i zwiedzać. Codziennie śpimy w innym hotelu, chyba tylko 2 razy mamy ten sam hotel. A potem na końcu mamy 5 dni chilloutu, czyli 5 dni leżymy. Jeden chyba z 3 albo z 5 hoteli mieliśmy do wybrania. No i tam odpoczywamy już leżąc na plaży albo na basenie, już mamy taki chill out, a teraz po prostu codziennie zwiedzamy różne świątynie, różne miejsca, tak jak wam wcześniej we vlogach pokazywałam, także naprawdę jest ciekawe. O, idzie moje smoothie. O, thank you.
Thank you.
No, widzicie, i to kosztuje 10 zł. O smaku kiwi. Lód, bardzo dobry. Bardzo dobre są też mango. Okej. Pani przyniosła resztę. Pyszne. No i co, w końcu skusiłeś się?
Skusiłem się. No bo pierożki, bo to słynne te pierożki są takie, zobacz.
A co kupiłeś? No, pokaż.
Dobre to smoothie, czy nie?
Smoothie jest dobre, a ty? Dobry pierożek? Ja do tego nie jem, bo się boję. A z czym on jest w środku? Bo sobie tłumaczyłeś.
Z mięsem.
W jakim? Bo to jest różnica.
Przepraszam, z musem krewetkowym. O.
No to już nie ja. Krewetek nie lubię. Ale ja wypiję taki smoothie. Powiem wam, że jak się wypije taki smoothie, to człowiek jest najedzony.
To jest
Ile to kosztuje?
w środku mus krewetkowy taki z ryżem i ciasto ich i ta papryczka ostra.
Ugryź. Bardzo?
Bardzo. I kosztuje to 2 złote.
Nie zatrzyj sobie oczu.
20 batów.
Mówiłam, że to jest tanio. Idziemy pływać. Chłodniej dzisiaj trochę. Chodzimy na łódeczkę, żeby popływać.
Tutaj mała świątynia na pamiątkę złotego trójkąta, złoty Budda sobie siedzi. Natomiast po przeciwnej stronie Laos się bardzo mocno rozbudowuje. Proszę bardzo. To jest to targowisko. Dowiedziałem się przed chwilą, że to targowisko jest w ogóle zlikwidowane teraz. Bo tutaj budują nowe nabrzeże. Jechałem w lewo i widziałem. Bo ciekaw, czy coś się ruszyło w budowie, bo tam się ruszyło po prostu szkieletami jeszcze, jakby to było zostało. Jak ktoś to do Laosu, to teraz trzeba skakać, bo bliżej już nie podpłyniemy. Jutro wam sama zdjęcia nie.
Dobra, kochani, my już w strojach kąpielowych, już w hotelu i lecimy na basen. Także nie wiem, czy was zabrać, czy nie zabrać, ale mam baterię słabą, więc możecie się ewentualnie wyłączyć, a drugiej nie naładowałam. Brak czasu, wieczne podróże. <laughs> Także zaraz zobaczymy, czy was zabieramy. My już po basenie nie zabieraliśmy was, ale mogliśmy was w sumie zabrać, bo tak naprawdę na basenie byliśmy sami. Zamknąłeś to do góry jakoś. A, idziemy na balkonik. O Jezu, wiecie, jaka jest różnica, jak się wychodzi z kanalizacji, chciałam powiedzieć.
Wiecie z czego? Łukaszek, z czego my wyszliśmy? Z klimatyzacji, Boże.
Klimatyzacji.
Łukania. Słuchajcie, dzisiaj jest, jutro będzie siódma doba, jak tu jesteśmy. Dzisiaj jest szósta doba. I już się trochę chyba zaczęliśmy przyzwyczajać, albo dzisiaj trochę chłodniej, bo było 32, nie?
No, teraz jest 30.
No i jest, pora jest po 18 u nas.
Widziałaś te pole ryżowe?
No, zobaczcie, pola ryżowe.
Wszędzie tu są te pole ryżowe, w całym kraju, nie?
No.
Za szybko latasz, Olga ci opierdzieli.
No. A tam jest biały, tam jest posąg, ale już nie pamiętam czego, taki biały, mówił on. Nie, no to za dużo informacji. Lecimy na kolację, a później po kolacji mamy masaż stóp, całych nóg w pokoju. Także może nam się uda coś nagrać.
Poczekaj, powiedz coś jeszcze.
No. Co? Co mam powiedzieć?
To ja ci zdjęcie zrobię, jakim...
Nie, kotek. Nie mam siły już do zdjęć. Mamy tyle zdjęć, także później. Jak masaż, Łukaszek?
Dobry.
Bardzo dobry. Słuchajcie, bardzo dobry. Panie przychodzą do pokoju. Oczywiście musimy sobie wcześniej zamówić.
No w tym miejscu akurat jest drogi.
Tak. I tu jest 400 batów, tak? Za osobę.
No, tu jest drogi.
Godzina masażu nóg pełnych od stóp do ud. Bo na mieście jest 250 batów, czyli 25 zł, a tu jest 400 batów, no ale panie przychodzą na miejsce, bo tu jesteśmy teraz w tym hotelu, gdzie tak naprawdę to jest wieś, więc nie ma tych masażów i muszą panie przyjeżdżać. Nie nagrywałam im, nie nagrywałam wam, wstawię wam tylko ze dwa zdjęcia, bo mówię, nie będę tak bezczelnie kamery im włączała, żeby się panie komfortowo czuły, niekomfortowo czuły przy kamerze. No, w każdym razie my idziemy na miasto. Na miasto, które się nazywa, zaraz wam powiem. Zaraz wam powiem.
Chiang Rai Night Bazaar.
Tak. Chiang Rai Night Bazaar. Podobno to jest drugie Chinatown. Chinatown jest w Bangkoku, my nie byliśmy, a tutaj idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Także słuchajcie, kończymy tego vloga, trzymajcie się. Wpuszczę jak będę, wezmę ze sobą telefon, nie będę brała kamery. Wpuszczę wam trochę fotek, jak wygląda Chinatown. Nie Chinatown, tylko Chiang Rai Night Bazaar. Trzymajcie się, pa. Do następnego vloga.